Coal Tower to jest to nowe chyba. Nie, nie. Tak, nie, nie wiem.
Tak.
Nie, nie wiem.
Nie.
Nie, to jest Hospital, to jest nowe.
Bo...
A dobra,
Macmillan
Ej, ale dziwnie są te, patrzcie.
niewidzialny.
niewidzialny, niewidzialny.
Niewidzialny. Chcieliśmy zobaczyć nową postać.
W sumie to mi taki tryb się dużo bardziej podoba niż jak my się zabijamy.
No tak mi się też bardziej podoba.
Bo można się komunikować fajniej w ogóle. Znowu nie mam miejsca.
Coś w tym jest.
Niech i ta osoba patrzy jedna.
Już cię tu nie chcę.
Dobra.
Manoyek, obserwuj.
Dobry plan. Dobra, no idź szukaj nowych, no co ty teraz obserwujesz?
Nie, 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 obserwuję, nie możemy się rozdzielić.
A, Manoyek ma rację.
O, trafiłem w białe.
Ja też.
Ja też.
To brawo, chłopaki. Będę waszym trenerem.
I drugi raz.
Panowie,
Elo.
Ej, patrzcie się na mnie chyba, bo mam tego kotka.
skąd to zwątpienie?
Ta robi się odniewidzialniony.
O, idzie, idzie. Tylko z której strony? Dobra, jest za wami.
Za mną jest!
<laughs> Jaki jestem zjebany!
Jezu, jaki to jest lęk.
I dlatego muszę go mieć cicho, ludzie, więc nie piszcie, że, że FooRmaN jest za cicho.
Jaki jestem zjebany! Kurwa, nie wiem gdzie biec. On za mną biegnie, Boże. Ja Andrzej Duda! Tak, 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 to nie żart!
Kto ze mną naprawia? Mati?
Co?
To ty ze mną naprawiasz?
Jedziemy, jestem chuja wart.
Tak, to ja.
Bo ja dawno nie grałem w tę grę, więc...
A klikaj spację, mano.
Tę...
Po prostu.
No. I, i lewy przycisk myszy przyciśnięty.
Tak, to też.
Jak mu spierdoliłem?
Ja sobie naprawiam generatorek.
Tak, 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 to nie żart.
O, trafiłem.
Ej! Ja nie wiem... Kurde, noc, Jezu.
To...
Przez chwilę myślałem, że serce słyszę.
W białe nawet trafiłem.
No ja też w białe.
O, ja słyszałem cały czas, panowie.
To nie w tamtą stronę, Mati, chyba, co?
Tam?
O kurwa, leci chuj.
Tutaj już chyba nic nie ma w tą stronę.
No tak też mi się wydaje.
To
A, dobra,
Dobra,
pobiegnijmy w tą.
jest, jest tutaj, jest tutaj.
le leci do was, leci do was, leci do was.
O, jest.
Oj, spotkałem,
Na ciebie biegnie.
Ej, panowie, chodźcie koło domku, koło świeżo za...
no wiem. Uderzył mnie, uderzył mnie! Uderzył mnie, mayday, mayday.
Dobrze, Mati. Ja jestem koło domku. Co chcesz koło domku?
Yy... Ulecz mnie.
Ale z której strony jesteś, bo chyba gubię.
Yy, od strony ostatnio ten, co naprawiliśmy ten generator. Tam jest przy tym generator. O, ktoś leci, chodź mano, chodź, chodź.
Dobra, widzę cię, no.
On się zrobił chyba niewidzialny? Czy widzialny?
Tak, tak, niewidzialny.
Jest niewidzialny.
Niewidzialny.
Widzę
Kurwa.
A uciekłeś mu?
go. Tak.
Białe trafiłem.
O!
Ej, no nie wiem.
To mój kutas.
Ale nie pamiętam takiego domku dużego, że tam był.
No ja też nie pamiętam czegoś takiego.
No właśnie zdaje mi się, że to jest no,
Wydaje mi się, że to jest nowe.
Ej, idzie
nowe...
O, idzie tu.
tu, idzie tu!
Dobra.
Nowe warianty istniejących map.
Otóż to.
O Jezus, jak to mądrze powiedział.
To.
Przeczytałem, miałem na kartce zapisane, <laughs> także...
A, sprytnie.
<laughs>
Przygotowałem. O, o! Za mną jest!
Jest...
Nawet go nie widziałem.
Dobra. No bo był niewidzialny.
Bawcie się z nim.
Ej, tu jest jakaś góra! Patrzcie, tu jest góra!
Proszę, bawcie się z nim, bo ja naprawiam generator.
Nie mogę się z nim bawić, bo tu jest góra.
Też generator naprawiam.
Dobra.
O,
O, Manoyek
Uderzył mnie.
dobra, Manoyek się z nim pobawił.
dostał na pyrkę.
Mano, nie wbiegaj do domku. Albo jak mówię.
Okej, naprawiłem.
Wow.
Byłem użyteczny.
Ja zaraz też. Połowę mam. O, idzie do mnie Murzyn.
Elo. Mano, uciekasz, czy?
Kurde, jakie ruiny.
Jezus, no uciekłem na górę i naprawiłem generator, ale on chyba pobiegł, pobiegł dalej.
Idzie do nas FooRmaN.
Generator.
Widzę go, FooRmaN, jakby co. Będę ci
Generator
Ty.
mówił, kiedy masz spierdalać.
powiedział?
Nie, ja powiedziałem.
Dobra, spierdolił. On szuka Manojka.
O kurwa, do mnie przyszedł!
Czemu słyszę coraz bliżej go?
Też słyszę.
Jest na górze w domku.
Sły- on jest przy tym budynku. Dawaj, na, napraw mnie, napraw mnie, napraw mnie.
A, dobra.
Gdzie jesteś, gdzie jesteś? Tu, dobra.
Ej, bo na
Tutaj obok ciebie.
No dalej, nie mogę, dobra, jest.
górze nie ma żadnego haku, prawda? Uwaga, on schodzi, schodzi z domku.
Dobra, spoko, jest ślepy na pewno.
Dobra.
Idzie pod domek, tam są katakumby jakieś?
Yy...
Ta, idzie ze mną. Jest, wyszedł z domku i idzie do...
Ta.
Tam, gdzie naprawiacie siebie.
Idzie tak trochę...
Dobra, nie poszedł.
Nie, kogoś powiesił.
Okej, Manojka.
No, no mnie, on mnie wiesza, no mówię, że ze mną idzie.
A, dobra.
Nie szarp się, nie szarp się.
Dobra, i jakieś wskazówki?
Wskazówki stoi trochę dalej ode mnie, ale
Mhm.
Widzę go,
A,
idzie do was, idzie do was,
widzę go.
zobaczył mnie, zobaczył mnie.
idzie do was. Co jest za tym? Za drewnem?
Dobra.
Uciekaj.
Ja bie biegnę, mano.
Biegnę, zdejmuję cię, mano.
Dobra. Uwaga!
Dobra.
O kurczę, zabrakło centymetra!
O nie.
Serio?
Leżysz?
No zabrakło milimetrów do, dosłownie.
Ta. Zrzucił go.
Może cię podniesie. Bo jestem obok dosłownie.
Ściągnij go,
Idzie, idzie.
Nie wiem gdzie.
ściągnij, Flothar, ściągnij!
Teraz, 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 teraz!
Nie, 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 uciekaj!
Nie, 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 nie!
No!
O Jezus!
Ja pierdolę, ale padaka.
Przegrali, ja pier...
Słabe.
Tak, najlepiej.
No nie, heal,
Dobra, wigluję.
Co ty robisz?
kurwa! Unhook,
A.
O Jezus!
jebańca! Ja pierdolę!
Ja pierdolę, jakie to było żałosne.
Ej, no bo...
Dobra, ja się wywigluję. Ja się wywig... Nie, dobra. On mnie na ten sam hak. Jezu, jakie to jest słabe.
No i co ja mam teraz zrobić?
On patrzy na mnie.
On jeszcze, poczekaj, on patrzy, on patrzy, spokojnie.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Idzie, idzie!
Uciekaj no!
Aha.
Ja pierdolę!
Elo!
Jezu.
Myślałem, że jest daleko ode mnie.
Oh.
O Boże.
Kurwa, bo ej, ja podbijam...
Flothar, próbuj zejść z haka, no innej opcji nie ma.
Ja podbijam do Manojka i kurwa zacząłem leczyć Matynia, bo stał blisko, a gra nie ogarnia, co ja chcę zrobić.
Ale nas porobił.
Nie, już mam spację.
Sami siebie porobiliście.
Ja pierdolę.
Mogę puścić spację, nie?
No ale nie puszczaj, klikaj.
Dobra, na pewno coś się zdziałem.
Kurwa, szkoda, że nie można leczyć.
Szkoda, że się nie możemy... No.
O, chodź ta, o!
Ej, bo kurde, brakuje mi tak malutko do wywiglania.
Murzyńskie rytmy. O, o.
O nie! No!
O, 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 o.
Kurwa, milimetra mi zabrakło do wywiglania.
Jakaś chyba jest nowa animacja, jak się wiesza, nie? Chodź, chodź, Mat,
Mm, nie zauważyłem.
Ej, bo ja i tak już chyba ten, nie?
chodź, zrucham cię. O, ta. S-leaking, ja.
Czekajcie. Jest jeszcze szansa, że któryś z nas się wywigluje.
Bo ja się już zestrugluję.
Ja umieram.
Ja albo...
Mi został milimetr do wyryglowania.
Nie, to ja spierdalam w sumie.
Nie, dobra, jesteśmy martwi. Odjebaliśmy manianę taką, że...
Straszno. Bo ja ze strugla, ze spacji już się nie wydostanę z tego, nie?
No.
Nie.
No.
Masz szansę.
Ze spacji?
Dobra. Nie, ze spacji nie. Ja tutaj próbuję, bo...
No to już, to co, to zabijam się, nie?
Dobra, uwaga. Dobra, niestety nie udało mi się. Ostatnia szansa.
Ale to była rakowa gierka.
E, jestem martwy, zostawiam się.
Troszeczkę.
Słaba, po prostu.
Bardzo słaba.
Ja pierdolę, co się stało?
Ale ja go się spierdoliłem. Chociaż tyle.
Super, jesteś zwłokami.
Ja. To to było słabe.
Trzymam się. Ej, ja może się doczłapię do tego. Do jebanego wyjścia. Się wczołgam w te kurwa kanały i będzie dobrze.
Możesz się wczołgać.
Serio?
No.
A m, gdzie są te kanały?
No, trzeba znaleźć. Znaczy, no do, do tej, do tej bramy, nie?
A.
Ale, aha, no dobra, się mogę wczołgać, ale czy do kanałów?
A co to są kanały?
No to taka ta klapa w sensie.
No to do klapy możesz się wciągać.
No, kanały, no dobra, no.
Kanały.
Do klapy spokojnie możesz.
To dobra.
Przez chwilę myślałem, że dodali jakieś nowe.
Ja kiedyś miałem taką sytuację, że mnie koleś dla żartów sobie puścił, to na początku gry było. Puścił mnie sobie dla żartów przed klapą i ja sobie uciekłem.
Na początku?
Ale z niego żartowniś.
No.
No. Pewnie wszyscy się śmiali na czacie.
Bo jeszcze nie wiedzieli, nie wiedział pewnie, że mogę uciec, jak leżę, wiesz, na klapie.
Bo specjalnie to zrobił.
Nikt nie widzi.
Albo specjalnie chciałem.
Pewnie tak. Ej, do, ej, uciekłem mu! Ja czemu się ludzie, ogólnie mam takie pytanie, czemu te ci ludzie się nie mogą podsadzić do tych jebanych prętów na ogrodzeniu?
No tylko...
Przecież to jest takie niskie, że to każdy by się tam przedostał.
W sumie?
A czemu nie można się rzucić na tego zabójcę w trójkę i spuścić mu w pierdol?
Każdy by przez to przeszedł.
No bo on jest supernatural!
Ach. Może te mury też są supernatural.
Mnie zastanawia, czemu wszyscy ci ludzie mają skille naprawiania silników.
Kurwa, rzeczywiście.
Czy to są jacyś mechanicy?
Hehe. Nie, dlatego tak długo, długo mi to zajmuje.
I tak jeszcze bez narzędzi to naprawiają wszystko.
No bo wystarczy ten, na założyć ten, kapturek na świecę, a oni nie potrafią tego i, i często wybuchają dlatego właśnie.
A.
Dlatego tak długo to trwa. Hehe. No, mam nadzieję, że tu będzie klapa, a jak nie, to... O, to elo.
Mm, chyba nie.
A może być klapa tam w piwnicy? Raczej nie.
Nie, nie, nie. Nie spotkałem się z tym.
Boże, jak ciekawie się czołga, hej, hej.
Daj mu się zabić.
A jak ciekawie się to ogląda, no po prostu.
Ty, czekaj, ja, ja, ja... Może się wyliżę, nie? No wątpię.
N- Na pewno.
Kurwa, no został jeden ten.
Wierzę w ciebie jeszcze. Masz dużą szansę.
Dużą...
dziesięć godzin później.
A, jestem! Ma art.
Ale on tak, ty jakoś tracisz? Umierasz coś, czy nie?
No,
Tak, umiera.
Tam coś powoli umiera.
właśnie...
Spoko.
No, także zaraz umrze.
To dobrze. <laughs> Zaraz będzie znowu śmiesznie, ludzie, nie martwcie się.
No, no <laughs> znowu śmieję. A to jest ciekawe!
No bardzo.
No bardzo, idziesz w róg, nie wiem po co.
Bardzo, ja...
Znaczy, pierwszy raz w ogóle się zdarza, że mi skończył się czas.
Ja właśnie...
I co?
Pogrzeb.
Powiem ci tak, że...
Ej!
Języka.
Wretched Shop!
To jest nowa?
To jest stare.
Stara mapa!
Wretched Shop.
To jest stare, no.
Wretched.
Auto Heaven Wreckens.
Dobra, teraz ja nie ratuję nikogo.
Ej, w ogóle? Ej!
Ja też.
Ej?
To ja teraz będę z Matim sobie biegł.
O, to jest chyba Nurs.
Nowy, bo tak...
Słyszeliście to?
Zapiszczała.
To, to właśnie on.
Tak jak ptak trochę.
Twoja stara! Ej, przypomina mi się troszkę ten, ten Nurs.
Ona się teleportuje, guys. Ona się teleportuje.
No, ej. O kurwa, ona lata!
Gówno zrobi. <laughs> Czarownica.
Szybko cię znalazło.
<laughs> Szybko go znalazłem.
Ej, no, ej, bo kurde mi się mapa nie wczytała nawet dobrze. <laughs> Spierdalaj, pis.
Ty dwa razy białe miałem.
Ja też. Nie, raz teraz.
Jopier! Papier!
Ej, róbmy dalej, tak, no.
Biegniemy na nią, biegniemy na szmatę!
Nie no, biegniemy.
Ja jej będę świecił po mordę, po mordzie tej.
Po, po mordę.
Znowu.
Gdzie tam idzie?
Ej, ogólnie chciałbym rzec, że mi się mapa nie wczyta do końca.
Idzie tu.
Ja na przykład nie widzę niektórych przeszkód.
No i bardzo dobrze.
<laughs> Zajebiście.
<laughs>
W ogóle nie miałem tego muru obok.
Wbijam się na nią ostro.
Ja też lecę na pyrkę.
Z buta, z buta, go, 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 go!
Na, na pyrkę, na pyrkę, go na pyrkę!
Ej, dupą mnie za...
Tylko ja nie wiem po co.
A, prawie.
Nie, teraz za późno.
Ej, ty szmacicho wstrętne, hejka naklejka, pizdo. Dobra, zaświeciłem jej po mordzie, elo.
Dobra.
Nie świeć mi w oczach!
Ale to tylko działa jak ten.
Nie, nie, nie tylko działa jak ten.
A kto tam tak...
Ja...
Ej, idzie za mną! I co ona się tak szybko...
No bo ona ma taki blinka.
Taki blinka ma.
O kurwa, blinknęła! Mayday, ale ona jest potem zmęczona po tym.
Bli...
Ej, to jest straszne.
Bli...
Ona nagle była daleko...
Blinkła mi X D.
No weź ją ktoś zdejmij.
Łokciu!
Zaświeciłem. Dobra, dobra. Idzie do was, blinkuje się chyba. Lecz mnie, lecz mnie tam, ziomeczku.
Ja naprawiam generator.
Chodź tu, chodź tu! FooRmaN!
Idę. Masz. O, ja.
Ty, jak ona śmiesznie skacze, jak Robert Mateja.
Uff.
Ej, ona jest straszna.
Robert Matej. Robert Burniejka.
Idzie do nas, idzie do nas. Nie, nie idzie. Kurwa mać, moja szczepionka!
O, masz!
Z trupa mi zerwałeś!
Masz! Dobrze ci ta.
Ej, ona jest naprawdę straszna.
To był zły strup.
No jest taka troszkę creepy. Biegnie do nas, uciekaj!
Jest creepy.
Ktoś tu jest? Ma... Ej, jestem za tobą, chłopcze.
Ty, ale ją łatwo jest yy, opluć.
No to fajnie, że jesteś za mną. Ulecz mnie może, co?
Ej, tu są nowe haki, widzicie? Że to są nowe haki?
No, też takie widziałem, takie mocniejsze. Pewnie nie, nie do rozjebania.
A, czy, no, czy się zbagowałeś? Nie mogłem cię uleczyć.
Ja zbagowałem.
Mati, gonicie?
Tak. Mi się wydaje.
O, to się...
Ty, ale ona, ona się teleportuje i potem jest zmęczona, więc to w sumie trochę łatwo ją oszukać.
Się tak chujowo kucam. Ona spierdoliła w drugą stronę. Mati, chodź za koparkę.
Czekaj, bo ja przed nią spierdzielam
Dobra.
Uciekła, spierdoliła tak dalej.
aktualnie. Nie, jest, jest za mną.
Tak to ci ty polazł? Myślałem, że ty polazłeś za mnie.
Ale to było creepy, tak bez kapy.
Słyszę krzyk.
Ej, tak słyszysz FLothar?
I ona jest troszkę creepy, no.
Trochę jak Nazgul krzyczy, nie?
Tutaj, dawaj, chodź tu.
No.
Flo.
P D K.
No idę, idę, idę.
Naprawiamy.
Dobra, naprawiam. Bo ja naprawiam połowę jednego, ale no...
Dobra, dobra, ja przed nią spierdzielam.
A goni cię?
Spierdududu!
Tak, goni mnie właśnie, jest za mną.
Ona goni mnie.
W sumie głupie pytanie zadałem. <laughs> Powiedziałeś, że uciekasz przed nią.
Ja przed nią spierdzielam. A, oj.
Goni cię?
Goni cię? Nie.
Nie, nie, w sumie tak sobie biegam. Jogging poranny taki.
No widać, że jesteś taką fit, fit zawodniczką, sportowym
Zapierdalać cię.
No, jestem Fit Death Angel.
świrem. Ja pier...
<laughs>
Flothar!
Mano!
Uciekłem.
No Flo!
Ucie...
Ona tu biegnie.
Zabiję cię za to.
I biegnie dla
I ona chyba, ona...
Ty, jak ona wygląda?
mnie.
Strasznie.
Ej, ktoś mnie uleczy?
Ej, ona strzeliła we mnie z pocisku.
O.
Ja nic nie mówię.
LOL? Nie mogła.
No, strzeliła ze, we mnie z czegoś. Na dystans.
Z dupy.
O, może się zżygała, jak cię zobaczyła.
No nie wiem, tak...
Kurwa flota! Rudy!
Ej, dlaczego wy nie naprawiacie? A dobra, przepraszam.
Kurwa! Ej,
O, kogoś
Dobra, leżę.
bez kitu taki Nazgul.
Flothar leży.
No...
Flothar, ja przed nią uciekałem chyba trzy godziny.
No, potwierdzone. Patrzę na Akrzyna i...
Mm, ciekawa postać.
Wigluj, wigluj, wigluj.
Straszne to jest.
Ktoś mnie tam uleczy?
No wiggle, wiggle.
Daleko masz od kosy?
Idzie, idzie do kogoś. Znaczy, idzie w kogoś stronę, kto naprawia właśnie. Ale dobra.
No, w moją idzie.
To naprawia czy naprawił?
Kurde, prawie...
Kurwa mać, patrzyłem na nią i G G!
Mati, uleczę cię.
Ojej!
Goni kogoś?
E, idzie do was. Dobra.
Ja, ja z lewej strony biegnę. Ojej, coś mi się gra. Nie gro!
Ej, bo nie wiem, czy mam tam iść do was?
Kurwa gro! Patrzysz, stoi przy tobie?
Nie, ona tu stoi. No, jest, jest, jest przy mnie.
Mati, a gdzie ty jesteś i FooRmaN, to ja was uleczę.
Ja jestem koło Flothara.
Ja jestem przy, przy flotarze też. No to...
Nie, idzie do, idzie do kogoś tam.
Idzie do mnie, idzie do mnie, idzie do mnie.
Tak, idzie. Nie ma jej tutaj.
Co ona odjebała?
Ale ja jestem, dzień dobry!
O, mój, mój wybawiciel.
Ona tu idzie jednak!
Mój rycerzu.
Ej, ja nie wiem, gdzie moglibyśmy się spotkać, żebym was uleczył.
O kurwa! O kurwa! Ona jest popierdolona!
Dobra, ja naprawiam generator.
Ona jest zajebana!
Ja szukam generatora, nie mogę znaleźć.
No ten ziomek jest najebany, co nią gra. Tak srogo.
O kurwa, jednak nie, jednak jest przy mnie. Ona jest fajna.
<laughs>
Ładna, słodka i powabna.
Dobra, one more.
A ja nie wiem, gdzie jest ten ostatni.
Guys, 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 ja potrzebuję kogokolwiek, kto mnie uleczy.
No ja to samo.
No to chodź, jest autobus, chodź do autobusu.
Jest!
Wła- właśnie widzę autobus.
Jest! Ole mi się dupa ten! Yy, spięła!
Wejdź do niego.
To ja tutaj z tyłu. On. No.
Yy, no jestem przy
Lecz.
Nie mogę.
autobusku.
Dobra, to my jesteśmy w autobusie.
<laughs>
Ale ona tutaj idzie chyba.
Ona zjebała?
Nie idzie.
Ona zjebała, ja uciekam!
Nie idzie.
Słyszę bicie serca, ziomek.
No to nie ona, ziomek.
O nie, no, no nie, enter kurwa kliknij.
O Boże, jestem głupi! Ja teraz pierdoliłem chyba.
Guys, help me teraz.
Where are you, mate?
Ob obmacywać mnie. Kurwa, nie w szczepionkę, no!
Mano!
No Flothar, głupi debilu.
Nie bij go. No przecież to ty.
No to, no co
No
No ma...
wy odpierdalacie, wy kurwa rąk nie macie?
Mano!
<laughs> No co?
O kurwa, jak się schowałem do szyby, do szafki!
O sorry.
No weźcie, kurwa, nie trolujcie, pizdy jebane, bo zaraz
Ale to...
Nie, teraz przepraszam, teraz było przypadkowo.
trollo głupie.
Okej. Ej.
Ale to Mano ci trollował.
No oboje trollowaliście, bo widziałem.
Nie no, ale... Bo ja trafiałem tak centralnie na końcu i myślałem, że to ty, bo wydawało mi się, że zalicza to.
Ej, to jest...
Wykiwałem szmatę.
Tutaj, guys, zobaczcie, w tym budyneczku.
No, no, no. W tym budynku dużym.
Budynku.
Tylko żeby to nie zjebać.
Słyszę bicie serca.
Idzie, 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 idzie.
O kurwa mać!
Słyszę bicie se.
Jaką ma mordę brzydką!
Ona stoi tak tutaj.
Ej, jak naprawdę...
Ale o Jezu, ma mnie!
Ej, to jest dziwne.
Ej, stoję przy drzwiach jak coś.
Gdzie ona jest?
Na, na, naprawiacie czy nie? Czy mam pomóc?
Widziałem, jak się teleportowała właśnie.
No ja też.
Ale mnie porobiła.
Ej.
O Jezus Maria, przestań szukać!
Mam naprawiać czy...
<laughs> Widzę jak...
To jest straszne.
Jestem w szafie! Kurde, widzę, jak sobie biegacie.
O nie, teleportowała się. Jak? Co ona zrobiła?
Teleporting!
Ej, ja przechodziłem przez ten, przez drzwi i ona się teleportowała i złapała mnie tak jakby w środku przechodzenia.
Snorting. No.
No nie, w piwnicy mnie zamknie, to nie zdejmiecie mnie.
A, ona cię trzyma już?
No.
A.
Dobra, może wyjdzie z piwnicy.
Dobra, to ja wychodzę z tego. Ze szafy.
Wychodzi z piwnicy. Tak bez kapi. Ej, bo ona idzie do was.
Dobra.
Co tam dalej naprawia tak to?
Ja? Dobra, go, go, go piwnica, go piwnica, ja ją tutaj...
Ja jestem, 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 jestem.
Kurwęcka mać twoja!
Biegnie do piwnicy!
Naprawisz mnie od razu? O nie!
Szybko, tu patrz!
Szybko naprawiamy FooRmaN.
O, chyba, chyba, chyba wiedziała, no zablokowałeś mnie!
Go!
Kupiłem se auto pierdzielono młode!
Go, go do końca! La, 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 może przejdzie obok.
Czekaj, schowam się blisko.
Do, serio?
Jezus, zostawiło mnie.
Naprawiacie w środku ten generator?
No.
No.
Jezu, na przypale
Jak się
Do, do,
widzę.
zbloczyłem! Przepraszam.
do których drzwi idziemy?
Mati!
Przepraszam. No co ci ty zrobił? Go do... O Jezus! Jak mi wypierdoliła mi na, na schaby.
Jakie to jest straszne, creepy.
Ty, jak ona jest creepy. Nie naprawi... Nie...
Kurwa! O, to jest! I tańczy! O,
Czekam przy
Tańczy dla mnie.
toolbox, toolbox, toolbox!
drzwiach.
Yeah, mam toolbox!
Czekam, czekam przy drzwiach,
Gówno zrobię, gówno
Ja też czekam.
chłopaki.
zrobię!
Dobra, ja naprawiam ten generator do końca. Dawaj, dawaj.
Wigry, wigry, wigry.
Dużo tam zostało?
Ej, ona nie puściła! Boże, ona nie puściła!
No puściła, wiem, widzę.
Uciekaj, ja spierdolę.
Gdzie ona jest?
Yy...
FooRmana ci mogę podnieść?
Spierdalaj, cwelu!
Ej, mano, mano. Tu. Mano.
Dobra, dobra, dobra.
Weź jebnij generatorem, ona się wystraszy i pójdzie po ciebie.
Dobra, dobra, naprawiam go do końca.
Nie, dobra, ona, ona mnie zwiesza.
Dobra.
Cicho.
Zawiesiłem się.
No FLothar, co ty robisz?
Zabiję cię.
Ona Mati, Mati ona idzie. Co jak struggle, kurwa?
Bo już raz wisiałeś.
Dobra, w dupie z tobą.
Ej, nie wisiałem.
Jakie to jest... Co ty odpierdoliłeś?
Wisiałem?
No musiałeś wisieć.
Otwieram generator.
Wisiałem. Ej, ktoś mi pomoże?
Nie.
Nie.
A je, stoi przy tobie?
Nie, no mama Matynia goni.
Goni mnie!
Ja już otwieram. Końcówka dziesięć procent. pięć,
Dalej mam...
Gdyby mnie
dwa.
I, i, ja mam enda.
FLothar śmieć uleczył, a nie się bawił i mi cały czas rozwalał życie, to bym teraz mógł bez kapy tam iść.
Ja mam enda.
No idę tam.
Dobra, też idę.
Trzymam...
Guys, otwarte tam jest?
Tak, jest otwarte.
Tak.
Na, na wzgórzu, wypatruję was. Ej, klapa jest na wzgórzu jak coś.
Chodzę, FooRmaN.
Klapa na wzgórzu.
Jest za mną! Czy zdążę dobiec?
Dobra, oni są daleko.
Nie, ej.
Chodź, Mano, cofniemy się trochę przed niczym i...
Dobra. O Jezu, uderzyła mnie!
Nie, bo tu już są drzwi, tu już są drzwi.
Ej, uderzyła mnie przed tym! Pomocy!
Widzę to.
<laughs>
<laughs> Mam nadzieję, że ona...
Aha, bo oni tam są. No to dawaj, uleczymy się.
Mano, chodź się uleczymy.
Kurwa! Mać!
Jezus, jakie emocje.
Wigluj się, szmaco najgorsza wśród kurde szmat najgorszych. No nie, powiesi mnie!
Dobra.
Pomóżcie, pomóżcie!
Zaraz ci pomożemy, uleczymy się tylko.
Błagam.
Bo FLothar to śmieć brzydki.
Ja pierdolę.
Ale proszę bez imion.
Wolał się bawić niż mnie uleczyć.
Ej, ona tu jest przy...
Ej, nie uleczyłeś mnie.
Dobra.
Nie uleczyłeś.
Zmusiałem je do ucieczki, bo z...
Ta, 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 jasne.
Nie, nie, nie. Czas, czas, kurwa.
To nie.
Gujs! Plox, jej nie ma. A dobra, jest obok, jest obok.
Dobra. Ja, ja ją odciągnę.
Idzie, idzie, idzie do kogoś, uważaj!
Ma... Mano, ratuj go!
Dobra, idę, biegnę do niego. I od razu do drzwi.
Nie, nie, uważaj, uważaj. Dobra, teraz, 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 teraz!
Od razu do drzwi.
Kocham cię! O Jezus.
O, Mati.
Dacie radę?
Biegnie za tobą, Mati.
Proszę, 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 proszę. O. Kurwa, ona mi odgrodziła wyjście. Puść mnie, ty szmato, wolno.
Dobra, Mati, to ja biegnę do drugiego wyjścia.
Ona mi kurwa stoi przed drzwiami! Jak ja mam tam wejść?
Mati, to weź, nie wiem, bo ja pobiegnę, otworzę drugie.
Dobra, mam mnie, mam mnie, szybko, szybko, teraz, teraz! No!
No teraz ja gówno zrobię.
No ona mnie jebnęła.
Go, biegnij!
Sp...
No ty kurwa śmieciu!
Nie no, serio?
Muszę lecieć, muszę lecieć, Mati, sorry!
Puść mnie wolno, błagam.
Kurwa, na wiedziarz stoję.
Puść mnie wolno, ty szmato!
Ej, tu są tylko jedne drzwi?
A, chuj.
Wiggle, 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 wiggle.
Tu są tylko jedne drzwi?
Nie, no muszą być dwa.
No, nie, tu jest klapa.
Jest klapa na wzgórku.
Na wzgórzu jest klapa.
Ale ja już jestem martwy. Kurwa mać! W pizdę z taką grą.
Jakby ja nie wiem, gdzie jest wzgórze.
Ucieknij, w kla- ucieknij klapą, Mano.
No obok wyjścia.
Mano, klapą ucieknij. Le więcej punktów.
No dobrze, ale ja nie wiem, gdzie jest wzgórze.
Spokojnie, ja cię pokieruję.
Tutaj, prosto, tam, tam, le- po lewo teraz. Tu jesteś bardzo bliziutko, widzisz? Ale ostrożnie, bo idzie szmata.
Idzie do mnie.
Ona...
Widzę ją, widzę ją.
Tu on na tym wzgórzu jest tutaj, dosłownie.
Ale ja tędy nie wejdę.
Ej, coś się mi ścięło? No nie, no musisz tym wejść. Jesteś na dwa hity. Na luzie.
No i co teraz? No w chuj na luzie.
Szybko, Mano!
Biegniesz, ma to.
Mano! Mano! On to zrobił!
Jest! Jest!
Tak! <laughs>
Jezus!
Co za człowiek.
O! Ej, to były emocje.
Ale były emocje.
On to zrobił.
Kurwa, jak ja się wydarłem raz tak, że nie wiem.